Hej, nie spotkałeś może takiego obdartusa gdzieś twojego wzrostu, co nie czuje bólu i gada jak pijany, choć pewnie jest tylko przygłupi. A myślisz, że ja go lubię? Gdybym chciał zadawać się z asami, otworzyłbym sklep koło burdelu. Albo areny. Albo burdelu na arenie.
Czy on powiedział asami? Chodzi o bogów?
Nie.
Uważajcie no tam na siebie, panowie. Ostatnio na drogach jest od cholery tych zdechłych patafianów. Trzeba być diablo czujnym.
Zauważyliśmy. Nie wiesz, skąd się biorą?
Może w Hel zabrakło już miejsca. Albo Odyn znowu knuje coś niedobrego. A może się gdzieś zgubili. Może zapytasz się któregoś, jak będzie wcinał twoje zwłoki.
Będziemy ostrożni.
Tak myślałem.
Brok, co wiesz na temat węża z jeziora?
Wiem, że jest kurewsko wielki.
A, dobra.
Gdy woda opadła, pojawiły się nowe plaże. Powinniśmy poszukać tam zapasów.
Chciałbym odbyć taką podróż z mamą. Umiała walczyć, prawda?
Tak. Walczyła pięknie. Chłopcze.
Tak jest! Kwejkia.
Przygotuj się, chłopcze!
Dancelwurm! Nista! Uważaj! Sekunda! Mogę działać. Nista! Uważaj!
Gotowy! Nista! Gotów! Wybacz, jeszcze chwila! Powiedz kiedy! Nista! To już ostatni!
Znakomita walka!
Jesteś martwy?
<laughs> Bardzo spostrzegawczy i nierozważny. Uważajcie z rozpalaniem tych palenisk. Sługi Seidry i Hel oblepiają płomienie niby chmary ciem. Winniśmy wam podziękowania za uwolnienie nas z tej wodnej mogiły.
Nas?
Inne duchy. Jezioro Dziewięciu jest ich pełne. Większość może samodzielnie opuścić tę krainę, ale garstka szczęśliwców utknęła w Midgardzie do czasu załatwienia zaległych spraw. Może moglibyście im pomóc?
Nie mamy zamiaru ci pomagać, duchu.
Ach, ale już to zrobiliście. Chciałem jedynie znów ujrzeć nieboskłon. Żegnajcie.
Wow, zniknął.
Chodź, nie rozpraszajmy się. Atreusie, do mnie!
Dobra, idę. Może powinniśmy się rozejrzeć za resztą duchów.
Co ci mówiłem o rozpraszaniu się?
Ale one potrzebują pomocy.
To tylko duchy, chłopcze. Nie żyją, niczego nie potrzebują, tylko chcą.
Ale nie chcę ich tak zostawić.
Przyzwyczaisz się do tego.
Mama na pewno by im pomogła.
Mówiłeś coś, chłopcze?
Nic.
I bardzo dobrze.
Ciekawe, czy wąż świata wie, że jego ciało tu leży.
To znasz jakieś ciekawe historie?
Na przykład jakie?
Nie wiem. Mama sporo ich znała. Tobie nikt nie opowiadał?
Dawno temu znałem pewnego człowieka. Jego historie były zwięzłe i z morałem.
Brzmi ciekawie. Pamiętasz jakieś?
Wystarczy. Rozmawia?
Wow! Lista! Bingo! Moment! Gotów, ojcze! Lista! Hej, kolejne palenisko.
Zapewne chcesz je rozpalić.
Mogę?
Popatrz.
Dobrze. Kwejkia. Za tobą! Lista! Chwila! Lista! Za tobą! Lista! Mogę już ruszać!
Topór nie działa? Miejsca! Gotów! Miejsca! Przepraszam, nie mogę! Miejsca! Wybacz, jeszcze chwila. Topór nie działa? Wybacz, jeszcze chwila. Miejsca! Ojcze, jesteś ranny!
Nie do wiary. Jesteście żywi?
Kolejny duch.
Tak, kolejny duch.
Witaj.
Nie pamiętam, kiedy ostatnio widziałem na tych wyspach kogoś, kto nie byłby martwy czy wynaturzony.
Co masz na myśli?
Pustka, drogi chłopcze. Pustoszy tę ziemię, przybierając na sile z każdą zimą.
Dlaczego tak się dzieje?
Nie jestem pewny, ale chyba zaczęło się od przybycia węża świata i potopu, który później nastąpił. Wielu utonęło, w tym ja, a potem trupy powstały z martwych.
Możemy ci jakoś pomóc?
Chłopcze!
Chciałem tylko znów z kimś porozmawiać. Spełniliście to życzenie. Dziękuję.
Miejsca!
Ej, to część szyfru runicznego. Poszukajmy pozostałych.
Chłopcze, co miałeś mówić, kiedy ktoś prosi o pomoc?
Nie.
Zgadza się.
Ale nie możemy...
Nie dyskutuj ze mną. Musisz ćwiczyć skupienie. Nie może cię obchodzić nic poza podróżą.
A jeśli one też mogą pomóc? Ostatni chyba dobrze znał jezioro.
I jak niby miałby nam przez to pomóc?
Zapytajmy, to się dowiemy. Jaką historię chciałeś opowiedzieć?
Jedna z nich opowiadała o zającu i żółwiu.
Jak tym u wiedźmy?
Raczej nie.
Więc o czym jest?
Postanowiły urządzić wyścig. Zając był zbyt pewny zwycięstwa i głupi, a żółw był spokojny i zdyscyplinowany. Żółw zwyciężył.
Chyba nie opowiadałeś zbyt wielu historii. Mogę?
Ale co?
Palenisko.
No jeśli musisz. Chłopcze!
Kwejkia. Gotowy! Chwila!
Dobry strzał!
Nie jestem gotów.
Mogę?
Ale co?
Palenisko.
No jeśli musisz.
Kwejkia. Nista! Gotowy do akcji. Nista! Jeszcze moment. Wróg padł! Nista! Gotowy! Dobrze, że to koniec.
<laughs> Świetna robota. Nie sądziłem, że jeszcze ujrzę taką batalię.
Czego chcesz?
Podziękować wam. Te umarlaki utopiły mnie wiele zim temu. Od dawna czekałem na zemstę.
Więc zmarłeś już po potopie?
Owszem, przybyłem tu, żeby splądrować świątynię Tyra, ale nie doceniłem skutków działania pustki.
Widziałeś innych ludzi? Żywych? Brodatego, z tatuażami.
Tylko tego, który stoi przede mną. Dziękuję wam za pomszczenie mojej śmierci.
To na nic.
Wiesz, nie wszystkie będą w stanie nam pomóc. A, no proszę. Świetnie.
Może następny powie nam coś więcej.
Nie oczekuj zbyt wiele, chłopcze. Duchy rzadko się przydają.
Skąd one się biorą?
Gdy człowieka wyrwie się z okowów życia, nie zawsze pękają wszystkie więzy.
Spotkałeś więcej duchów?
Tak, wiele.
Jakie były?
Irytujące.
Masz jeszcze jakieś zwięzłe historie z morałem?
W porządku. Był sobie pewien koń. Pragnął zemścić się na swoim wrogu, jeleniu. Stop! Dokończymy później.
Dobra. Kwejkia. Zmory! Już prawie! Po prawej ogień, uważaj! Odczep się, ty bydlaku! Dorwał mnie, pomóż! Nista! Uwaga, z tyłu! Czekam! Nista!
Miejsca! W gotowości! Miejsca! Zostało dwóch! Miejsca! I nie wstawaj! Nieźle, co?
Dobry początek.
Wy, muszę z wami pomówić.
Co się dzieje?
Przybyłem nad jezioro z grupką handlarzy, szukając schronienia przed pustką. Skąd mieliśmy wiedzieć, że tutaj jest jeszcze gorzej?
Nie cofniemy twoich błędów, duchu.
Oczywiście. Ale martwię się o kapitana i załogę. Zdaje się, że nadal są pod wodą. Poszukacie ich.
A co możesz nam w zamian za to dać?
Ja... Niewiele mi zostało.
A, no to nie wiem.
Czekaj! Miałem przy sobie cenną pamiątkę rodzinną. Będzie wasza, jeśli znajdziecie moją załogę.
Stoi!
Dziękuję.
Robisz postępy.
Dlaczego z mamą nigdy nie wspominaliście o pustce?
Nie wypowiem się w jej imieniu, ale mnie to nie obchodziło. Ciebie też nie powinno.
Nie obchodzi nas, że wszystko wokół umiera?
Powinno nas obchodzić, jak dotrzeć na szczyt.
Naprawdę? To po co błąkamy się po tych wyspach?
Szukamy zasobów do ulepszania sprzętu. Jeśli zbaczamy ze ścieżki, robimy to, by lepiej przygotować się na resztę podróży.
Nie mam nic przeciwko zbaczeniu ze ścieżki i pomaganiu innym. Jaką historię chciałeś opowiedzieć?
Był sobie pewien koń. Pragnął zemścić się na swoim wrogu, jeleniu. Koń spotkał człowieka, łowcę, i zawarł z nim pakt. Posłusznie przyjął wędzidło i pozwolił człowiekowi założyć sobie siodło. Razem zabili jelenia i koń zasmakował zwycięstwa. Łowca nie zwrócił mu jednak wolności i uczynił go niewolnikiem.
Więc ceną zemsty była wolność. Może było warto.
Raczej nie.
Jasne, sklep otwarty. To powinno naprawić to, co schrzanił mój brat. O rany, teraz to sobie porąbiesz. Ostrożnie, od samego patrzenia możesz się pociachać. Czego potrzebujesz? No i fajnie. No to powodzenia w szlachtowaniu.